Dzień dobry, dzień dobry. Jest tam jeszcze ktoś, bo ja to po Ewie, także trochę się boję, bo Ewa takie cuda robi, a ja tu z mózgiem pękniętym. Okej, startuję. Okej. Słuchajcie, takie pytanie, bo mam gadać o Steamie i tak w ostatniej chwili, chwilę przed tą prezentacją, wszedłem sobie wygooglować to hasło Steam i trochę się zdziwiłem. To możecie mi napisać tak szybciutko, z czym się wam Steam kojarzy? Steam w szkole. Na czacie, tak, widzę tutaj. Cześć, cześć, witam. Możecie napisać e-papierosy. <laughs> Platforma z grami, tak. Letko mózg, ok. 100 milionów, budowanie, tworzenie. ZPT, ok. Kto to pamięta, co to jest ZPT? Ja pamiętam. Z Apanaski się Steam kojarzy. Mhm, dobra. A jakbyście sobie wygooglowali, co to jest Steam, tak szybciutko, to dowiecie się, to jest cyfrowa platforma z grami. Okej, mózg. I strasznie trudno nawet jest znaleźć informacje o tym w internecie. Ja sobie troszkę w sumie mogę tu pokazać chyba, tak szybko swój ekran. Okej, dobra. Będzie widać. Okej. Spróbuję to okno udostępnić. Udostępniam. Załączę sobie pogląd. Jest widoczny. I. Czy teraz mam nadzieję, że widać? Okej, widać, widać mój ekran? Tak szybciutko tylko. Dobra, ale czy widać to hasło? Zobaczcie, jest Steam.
Teraz widać.
Właściwie zero informacji, tylko ta jedna o Steamie, nie ma żadnych odnośników, ale jeżeli wpiszemy hasło STEM, no on jest, ale jest dosyć biedny, więc tak naprawdę zobaczcie, nawet na Wikipedii nie za dużo znajdziemy. Polityka edukacyjna, wybór programu nauczania i tak dalej, i tak dalej, że to już od ładnych paru lat się dzieje na świecie.
Ja.
Tak, tak, ale naprawdę jest strasznie biedny. Bardzo mnie to zdziwiło, bo ja nie sądziłem, że to jest aż tak słabo na Wikipedii, na przykład jeśli ktoś by chciał znaleźć, co to jest ten Steam. Okej, więc ja sobie pozwolę wrócić tutaj i do swojej prezentacji. Okej. Dobra, jesteśmy. A więc hasło dzisiejszego dnia Steam. Maleńki, ale widać. Okej. Dobra, no teraz chyba jest lepiej trochę. Mhm. Wiem, jak na Wikipedii, no ale jeśli ktoś chciałby się dowiedzieć tak na szybko, to trudno, Jacku, będzie coś ciekawego znaleźć. Dobrze, to ten Steam, ja bym wam rzucił tutaj taki króciutki filmik, możecie go sobie u siebie odpalić, wrzucę na czat, jak ten Steam wygląda dziś u mnie i postaram się go też tu szybciutko odpalić, jakby komuś nie działało. Jak Steam może wyglądać O, mam przygotowane. Dobra, puszczamy, powinno pójść. Okej. Nie wiem, czy tak słychać. Zajęcia STEAMowe. Okay. Dokładnie, może słychać więcej. No takie 35 sekund filmu. Co robią dzieciaki.
W końcu metodą polking-pong udało nam się odnaleźć odpowiedni
To jest mózg. Okej. Jest filmik? Okej, superancko. Chciałem tak szybciutko pokazać, co to jest z tym STEAMem, bo tutaj mam coś takiego, mam taką łapkę. I to jest no w sumie trochę kartonu, trochę plastikowych rurek, trochę kabelków i to jest no w sumie całkiem sprawnie działająca dłoń, jeżeli to podłączymy do zasilania. I dzieciaki są coś takiego w stanie zrobić zupełnie samodzielnie, tylko po co im to? Okay. Gdyż, no nie wiem, szkoła jest chyba takim dziwnym miejscem, gdzie właściwie nasze życie dzieli się na kawałki zwane przedmiotami, bo przecież no, na co dzień nie mamy osobno zadań tylko z biologii, tylko z matematyki, wszystko się ładnie łączy, a szkoła pocięła to na kawałki, nazwała język polski, język angielski, matematyka, fizyka, biologia i tak dalej, i tak dalej. I uczymy się tego osobno, nie łącząc tego razem z sobą i dzieciakom to sprawia no, chyba całkiem spory problem. No więc mam nadzieję, że powoli będziemy wracać do tego, jak to powinno wyglądać. Teraz tak, co z tym STEAMem? Przede wszystkim trzeba się zastanowić, no bo tak, zawsze mówimy, nie mam na to czasu. Okay. Nie mam na to sprzętu. Tak? Albo nie za bardzo wiem w ogóle, o co chodzi i jak sobie z tym wszystkim poradzić. Okay. Więc ja znalazłem sobie na to fajny sposób i zaraz powiem, co potrzebujemy, jakie będą koszty w szkole. Szkoła będzie musiała ponieść. To jest takie małe cudeńko. Widzicie? Można to zamiast tego też używać mikrobita. Macie Arduino, mikrobity w szkole, bo to jest chyba największy koszt tego wszystkiego, tam poniżej 100 zł. Czy gdzieś w szkołach macie, albo ktoś ma swoje? Panaski masz tam? Jesteś tam? Jacek wiem, że ma. O, czy mi się coś zacięło? Nikt nie odpowiada, nikt nie ma? Czekajcie.
Cisza. Nie ma? 10 mikrobitów. No okej, no to już jest super początek. Okay. To naprawdę nie są jakieś wielkie koszta. Drugi największy koszt to jest chyba <laughs> coś takiego. A to pewnie większość gdzieś tam ma dostępne, prawda? To jest kluczowe. No właśnie, <laughs> dokładnie. No więc jak już mamy koszty z górki, tak, no to jeszcze coś takiego. To tam kosztuje, nie wiem, 4 zł, 5 zł taka płytka stykowa. No i powiedzmy tak, dużo kartonu, dużo kartonu, dużo kleju, dużo kabelków takich małych i można działać. Tylko skąd mieć pomysły? Wyobraźcie sobie zadanie tego typu, że budujemy model mózgu, do którego też tworzymy czujniki, zakładamy je na mózg i próbujemy zbadać, w jaki sposób różne sporty działają na urazy poniesione w różnych sportach, działają na ten mózg i będziemy mogli nauczyć się analizować te urazy, próbować im zapobiegać, budując jakąś ochronę, osłonę. I to robią dzieciaki, no w sumie ja nie mam podstaw, nie uczyłem w podstawówce, uczyłem w gimnazjum i takie zajęcia, takie można bez problemu z nimi zrobić. Tylko jak, skąd wziąć pomysły, skąd wziąć całą otoczkę? I tu przeskoczymy sobie, bo film już puściłem wcześniej. Czy ktoś zna taką biblioteczkę Microsoftu dotyczącą właśnie STEM-u, bo oni jeszcze są ze STEM-em, bo my już jakby troszkę krok dalej poszliśmy tutaj u nas i STEM od Science, Technology, Engineering, Art, jeszcze sztuka doszła i matematyka na końcu, czyli nauka, technologia, inżynieria, sztuka i matematyka. Dobra, poplątało mi się troszkę, ale to pewnie z nerwacji, może troszkę ze zmęczenia. Okej. I chciałbym teraz Was właśnie zaprosić, żeby pokazać, jak taka biblioteka wygląda, co tam można zrobić i jak działać po prostu. Okay, także przełączę się teraz znowu ekranik. Okay, dobra, udostępnij. Co tu się odbywa? Nie wiem, próbujemy coś działać. Ok, dobra. Dobrze, dobra, tu mamy. W sumie wpiszmy, jak znaleźć coś takiego. Ja zawsze wpisuję, nie pamiętam nigdy adresu, hacking STEM, takie hasło, googluję. I pierwszy link to jest cała bogata biblioteczka Microsoftu. I żeby sprawa była jasna, cała zawartość tej strony, tak, macie tutaj dostępną, wszystko jest dostępne za free. Koszty sprzętowe to Wam wymieniłem, to jest w sumie poniżej 100 zł na jeden zespół. Co mamy tutaj? Popatrzcie, różne aktywności.
Pojawiły się zupełnie nowe. W tej chwili Microsoft wszedł w współpracę z NASA, więc tam są jakieś aktywności związane z kosmosem, z eksploracją kosmosu. Naprawdę niesamowite sprawy. Co do mózgu, muszę znaleźć mózg, bo tego pojawiło się tu, widzę, strasznie dużo. Popatrzcie, Minecraft Design Challenge związane ze stacją kosmiczną. Party Lights też budowaliśmy, ale jest też i mózg. Mam nadzieję, że widać. I przejdźmy teraz szybciutko do takiej strony z lekcją. Jak wygląda coś takiego, takie informacje. Popatrzcie. To jest, widzicie, model mózgu, który też udało nam się zbudować. Tam piłeczka nie ping-pongowa, tenisowa na takim wahadle, na którym mierzymy kąt wychylenia, uderza w ten mózg. Mózg no, ma ciekawą budowę, jest wypełniony takimi żylkami, które nasiąkają wodą i tworzą taką masę podobną troszkę do mózgu. Wszystko to jest w balonie, a na balon jest nałożona czaszka, której model drukujemy, mamy przygotowany i do tej czaszki są przyklejone sandwicze, jak to nazywaliśmy, czyli takie przygotowane jak gdyby czujniki, sensory. Te czujniki praktycznie też są zbudowane z kartonu, w środku tylko jest taki kawałek folii i taśmy miedzianej. Taka folia, która można kupić sobie za, nie wiem, 20 kilka złotych i starcza na wiele projektów. Zginania, rozciągania się zmienia swoją rezystancję, więc tutaj komputer jest w stanie odczytać wszystkie informacje, zmiany tej rezystancji i zamienia w odpowiedni sposób na zapis tutaj na wykresie. I teraz popatrzcie, w czym to wszystko jest zrobione. No, trzeba mieć Excela. Trzeba mieć Excela i to o dziwo robimy całe projekty STEAMowe wykorzystując Excela, czyli arkusz kalkulacyjny. Excela ze specjalnymi dodatkami. I o tym powiem za chwilkę, ale najpierw spójrzmy sobie, jak to tutaj wygląda, bo co mi się bardzo podoba w tych wszystkich projektach, to to, że to nie jest tylko budowa modelu mózgu. Tutaj mamy całą fantastyczną otoczkę, która tłumaczy dzieciakom biologię mózgu, budowę mózgu, po co to robią. Dokładnie podejście jest bardzo holistyczne, szerokie i na przykład każdy nauczyciel ma na dzień dobry takie wprowadzenie w postaci też jest filmiku. Patrzcie tak szybciutko, bo my nie mamy tyle czasu, żeby to wszystko oglądać.
It's no longer rare to hear about athletes getting concussions.
Okej. Można włączyć sobie napisy, napisy są na razie po angielsku, ale to też w sumie jest fajną rzeczą, bo w takim zespole, który robi taki projekt, dobrze jest, żeby zawsze był ktoś, kto jest naprawdę dobry w angielskim.
Studies
I zresztą oni sobie radzą świetnie, bo mamy tłumaczy online, translatory.
designed Teachers from the taught during our one-week challenge to mitigate
Popatrzcie. Ok. I na końcu, jakie dzieciaki to robią?
prepared for their brain.
Budują sobie właśnie w tym momencie mózg.
The lesson plan begins with students the brain functions of the brain's five lobes.
To są te modele czaszki, które drukujemy. One są wszystko przygotowane do ściągnięcia w postaci plików PDF.
Exercise is complemented by an interactive.
Wewnątrz arkusza, który sobie też pobieramy, są modele 3D mózgu, można to sobie obejrzeć.
Next, students construct a physical model using water beads and a balloon.
Ok. Dokładnie, popatrzcie, trochę wody,
Assemble 5 pressure sensors made with cardboard, copper tape, and a conductive material called polystyrene.
kartonu, taśmy miedzianej. To jest ta specjalna folia, o której mówiłem.
Attach the brain head to the balloon, and then the sensors to the brain head, and place them in a sturdy container.
Okay. No i mózg praktycznie gotowy.
Students are now ready to connect their brain head sensors to the
Możecie się zacząć domyślać, skąd to hasło, proszę pana, mózg mi pękł.
learn about what happens when the brain collides with
Okay. Popatrzcie, jak wygląda arkusz Excela.
This activity concludes with students taking on the role of a biomedical engineer to design protective gear for their brain head.
Okay. I tu dzieciaki budują specjalne osłony na mózg, które mają chronić głowy i mózgi właśnie przed urazami podczas uprawiania sportu.
By rehearsing the trials and visualizing how the mitigate impact of collision, students will acquire a new understanding of the importance of protecting their brains from impacts.
Mogą analizować, w jaki sposób działają tutaj te uderzenia na głowę człowieka.
The final activity encourages students to take the Think Tailor Pledge, which reinforces
Okay. No wyciąganie potem jakichś wniosków, omawianie tego wszystkiego, fantastyczna sprawa. Ok, teraz popatrzmy, co jeszcze dostajemy. Tu za chwilę przejdziemy do planu lekcji. No tutaj jest mowa, kiedy to powstało i teraz dostajemy tak, co dostaje nauczyciel, co dostają uczniowie przygotowane. Dostajemy instrukcje, które możemy sobie pobrać. Niech one się tam otwierają. Dostajemy przygotowany arkusz Excela. Pobieramy, zapisujemy u siebie. Dostajemy listę, dobra, zapiszmy to, dostajemy listę zakupów. Go shopping, oczywiście. Myśmy to wszystko kupowali w Polsce, trzeba było tylko przetłumaczyć sobie, co jest co. Po prostu zrobiliśmy sobie drugą kolumnę w arkuszu i tłumaczyliśmy i ekipa robiła wspólnie na arkuszu w aplikacji Teams. Mieliśmy to wszystko uruchomione, mojej ulubionej, co niektórzy wiedzą. I robiliśmy sobie linki do sklepów, tak gdzie to można wszystko kupić. Tu jest ta specjalna taśma, która właśnie Velostat, która zmienia swoje właściwości, rezystancję. To jest podstawa. Cała reszta to są takie jakieś właśnie balony, jakieś tutaj rezystory, które kosztują dosłownie grosze, grosze. Co jeszcze mamy? Code, czyli co jest fantastyczne w tych projektach? Popatrzcie, mamy Microbita, mamy Arduino. Dostajemy przygotowany kod. No, wydawałoby się, że wszystko jest gotowe. I teraz jakie są jeszcze wymagania? Musimy mieć Excela. Tutaj Excela w wersji Office 365, który jest darmowy dla szkół, ale tu akurat musi być no, Excel ten zainstalowany na komputerze, to nie może być Excel online. Jeżeli nie macie tego Excela online, przepraszam, desktop, to tak naprawdę można ściągnąć na czas projektu, są do ściągnięcia bodajże 60-dniowe wersje takie <laughs> demonstracyjne i można no, w ciągu 60 dni spokojnie taki projekt zrobicie, więc będzie to wszystko bez problemu działało. Do tego jeszcze Windows 10, Arduino, bo to środowisko całe zintegrowane to jest bez problemu dostępne, wystarczy podłączyć Arduino do komputera z Windows 10 i to się automatycznie doinstaluje. I jest coś takiego jak Data Streamer, taki dodatek do Excela. I on jest wbudowany w tego Excela z Office'a 365. Jeżeli nie macie tego Excela z Office'a 365, to Wam za chwilę powiem, jak to sobie obejść ten problem. Ok. Teraz popatrzmy jeszcze na ten plan lekcji. To jest bardzo fajna rzecz. Okay, macie przygotowane z rozpiską wszystko dosłownie, co dzieciaki powinny zrobić. Od biedy, jakie zadawać im pytania, jeżeli nie macie tutaj jakichś takich pomysłów, tak, jak to wszystko powinno wyglądać, jakie spełniają tutaj umiejętności, tu są, jakie dyscypliny są połączone, jakie no, amerykańskie standardy nauczania to spełnia. Jest naprawdę rozpiska całości, dokładnie, z czego się nauczą, jakie zadania, no mnóstwo takich fajnych rzeczy. Ja tak patrzę, ile jeszcze mam czasu, żeby tutaj nie przegapić. Jeszcze mam chwilkę. Okej, dobra. Nikt tam nie potwierdza. Dobra, ja na chwilę na czat, popatrzę sobie. Okej, ludzie, ludzie. <laughs> Dobra, muszę popatrzeć, co wy tutaj piszecie. Okej, czy gdzieś się dzielimy w sieci? Mhm.
9.
No tak na YouTubie troszkę wrzucamy sobie na Nowodworku swoje filmiki, bo to nie jest tak, że my cały czas siedzimy i budujemy takie modele. Od czasu do czasu te modele różne robimy, no, gdy komuś się po prostu chce, bo to jest dla mnie, to jest fajny sposób na to, żeby zaangażować dzieciaki, bo często gdy przychodzą do liceum, bo takie coś robiłem i w gimnazjum, i w liceum, no to ten próg, no, taki trochę trudności się dosyć mocno zwiększa, a tutaj każdy tak naprawdę będzie mógł, czy to jest podstawówka, czy szkoła średnia, jeśli chcemy, to możemy to naprawdę mocno, mocno rozbudować i każdy tu sobie da radę, bo no, załadować arkusz do Excela, popatrzcie, to wszystko ładnie tutaj pobrałem, pokażę Wam za chwilę, jak to wygląda. Ok, tylko czekajcie, dobra, przerzucę się tutaj na swój pulpit i teraz w sumie nie wiem, czy widać ekran, czy widać mnie.
Czy widać tego Excela, który wrzucam? Okay, spojrzę sobie, co to piszecie. Dobra. Dobra. Powiedzcie mi, czy widzicie Excela? Tak przez chwilkę. Postaram się to przełączyć. Nie widać? Dobra, to jeszcze raz bym się chyba wyłączyło pokazywanie pulpitu. Ok, no niby jest. Ok, dobra, tylko teraz zminimalizuję to okno. Teraz powinno być widać Excela chyba, jak wygląda taki Excel. Na starcie trzeba włączyć taką zawartość związaną z makrami. Zaczynamy też, zobaczcie, każdy jest przygotowany od instrukcji, jakiegoś teoretycznego wprowadzenia do sportów. I co jest fajne, na przykład no moje dzieciaki jak gdyby zaczęły na końcu tłumaczyć, tak, że ten Excel był w wersji po polsku, bo tu na dzień dobry można sobie zmienić język, tylko że no nie ma języka polskiego, ale jest taki tutaj arkusz, w którym wystarczy wpisać polskie przykłady i to się wszystko ładnie pojawia po polsku, tylko jeszcze nie zdążyliśmy przetłumaczyć do końca. To nie wiem, czy mi teraz w tym momencie zadziała podczas pokazu. Jest model 3D mózgu, można sobie przejrzeć, obejrzeć sobie różne rzeczy, dowiedzieć się tak naprawdę, no prawie jak na biologii, jak to wszystko wygląda. I na końcu macie właśnie tutaj cały najważniejszy arkusz skoroszyt z przykładami. Tylko nie jesteśmy podłączeni do Arduino, nie mam tutaj tego mózgu, no bo mózg po prostu pękł. Wpada Marysia na zajęcia i mówi, proszę pana, mózg mi pękł. No więc wszyscy na nią patrzą, o co chodzi, a po prostu balon pękł, wszystko się wylało i mózgu nie ma. Ale myślę, że troszkę tam w ich mózgach zostało informacji, ale popatrzmy jeszcze na jedną rzecz. Ja mówiłem o takim specjalnym dodatku Data Streamer. Ja nie miałem takiego Excela, ale Microsoft Garage, tacy kolesie, którzy siedzą i kombinują fajne rzeczy, stworzyli taki dodatek, który się nazywa Project Cordoba. I zobaczcie, w arkuszu mogę podłączyć sobie się pod Arduino, tak? I tu później uruchamiam tylko Start Data, analizę tych danych i tu na żywo po prostu wszystko mi się pięknie pokazuje. Do tego można sobie zapisywać te dane do późniejszej analizy, tak, ewentualnie jak coś się podzieje, resetować dane. Także to jest zwykły dodatek do arkusza kalkulacyjnego i myślę, że każdy jest w stanie sobie z tym poradzić, bo jak się śmieję, że moje te gimbusy, absolutnie dziewczyny siedziały, robiły ten mózg same. No było trochę marudzenia, stękania, że o, to jest tam trudne, bo im się nie udawało, ale naprawdę przeszły taki niesamowity proces, że dały sobie radę z wszystkim, przetłumaczyły sobie, Stworzyły wszystko od początku do końca praktycznie samodzielnie. Czasami tylko trzeba było podkręcić je, żeby no po prostu, żeby chciały powalczyć jeszcze trochę dłużej. Ale wyobraźcie sobie, że ten projekt jest dosyć skomplikowany. Kabelków jest mnóstwo, naprawdę, kabelków tam jest mnóstwo. I te dziewczyny po, nie wiem, no bo one tak robiły, ile czasu to zajmuje? No na pewno można to zrobić w kilka godzin, ale wiecie, jak to jest na informatyce, no przychodzimy sobie raz w tygodniu, tego jest mało, więc one sobie tam siedziały, z boczku trochę robiły i zrobiły no, to w taki sposób, że mi szczęka opadła, bo one to, wiecie co, podłączają i to był akurat ten mózg, to były dziewczyny z gimnazjum, trzy dziewczyny tym się zajmowały, tym mózgiem, zrobiły to tak, że po włączeniu to wszystko zadziałało, nie trzeba było niczego absolutnie poprawiać i naprawdę absolutnie wielki szacun dla nich i to im powiedziałem, że jeszcze nikt takiego, nie wiem, tutaj projektu, zadania nie zmontował w taki sposób, że to naprawdę włącza się i działa. No, to było naprawdę niesamowite. Ten Project Cordoba, który jest potrzebny do waszego Excela i to dobrze by było, żeby to był chyba Excel 2016, jest dostępny jeszcze pod takim adresem, bo widziałem, że, także ja tutaj wrzucę, można to sobie pobrać, to jest taki pliczek o nazwie Setup i to się doda jako rozszerzenie do waszego Excela i będziecie mogli podłączyć Arduino i spróbować u siebie, jak to działa. Co jeszcze? No tak to będzie pewnie wyglądało też w nowszym, popatrzcie, to jest, no to jest mój tutaj screen w sumie. Ok, tu nie widać tego, bo to jest jakby oryginalny, to GIFa mam, ale to spokojnie, zobaczycie to sobie później w waszym Excelu też bez problemu powinno działać, bo to powinien być animowany GIF, ale klik tego nie robi, nie pokazuje, więc jeszcze jedną rzecz w sumie chciałbym wam pokazać, bo tu widzę, czas się kończy, słuchajcie. No ja tak wiem, trochę skaczę szybciutko z kwiatka na kwiatek, ale pozwólcie, że zachęcę was, żebyście zajrzeli w jedno fajne miejsce, gdzie możecie no, nauczyć się, podejrzeć, jak robić właśnie też takie rzeczy. Okej, dobra. I to są kursy Microsoftu na platformie dla nauczycieli. Popatrzcie, to wrzucę też za chwilę taki link. Education.microsoft.com są darmowe zupełnie kursy dotyczące STEM-u, fajnie poprowadzone, mądrze zrobione, naprawdę warto. I tak człowiek, wiecie, słyszy, nie? Jak myśli, nie jest informatykiem, nie jest matematykiem, matko, co to jest myślenie komputacyjne? A to jest tak fantastycznie to opisane, o co chodzi, jak zrobić zajęcia, jak przeprowadzić proces, bo tak naprawdę, słuchajcie, nie jest najważniejszym zrobienie takiej łapy.
Bo to jest taki, tam jest to jakiś cel, ale najważniejszy jest cały ten proces, jaki dzieciaki przechodzą, jak zaczynają łapać, że tak naprawdę jest ważne jest połączenie tych wszystkich umiejętności i że ich zespół, jak tworzą zespół, jak pokonują wspólnie, to te problemy, bo to tych problemów jest mnóstwo oczywiście, to najwięcej to dla nich znaczy, tak? I że rozumieją, po co to robią, że to jest ważna sprawa. Przy okazji uczą się też biologii, uczą się trochę fizyki, ta matma nieszczęsna, którą tak prawda Darek Kulma był, ale pewnie nie słuchał, mam nadzieję, jest jakimś problemem, to nagle nie zauważają, że oni robią różne zadania z matmy, rozwiązują różne problemy. No nie wiem, dobra, koniec pewnie, co? Bo to tak chyba do 21 mogę, jest 21. A to bym mógł jeszcze parę rzeczy. Ale słuchajcie, po pierwsze trzeba spróbować, bo to absolutnie wcale nie jest trudne. Jak macie dzieciaki, które chcą, to one będą chciały jeszcze bardziej i absolutnie poradzą sobie z tym same. Mam wrzucić linka do tego kursu, dobra, możecie sobie zobaczyć. W ogóle zachęcam założyć sobie tam konto, zalogować się, bo fajne są te kursy. Jest dużo kursów po polsku. Okej. Nie wiem, czy ja już mogę, czy jeszcze mogę, czy... <laughs> Cicho.
Czy ktoś ma jeszcze pytania? Powiedziałam, kończę cię, to taki żart miał być, zabawne takie.
Aha, dobra, kończysz mnie, dobrze.
Wiesz. Tak, ale nie, jeszcze chciałam zapytać, może macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie. Tutaj próbowałam na Facebooku monitorować i te pytania, przeniosłam ci pytanie od Agaty Fecek.
Mhm.
No właśnie, to było niesamowite, więc mam takie wrażenie, że niestety w polskich szkołach na razie się tak jeszcze nie uczy. W wielu polskich szkołach się tak na razie nie uczy. Nie chciałabym generalizować, mówić.
Ale to wiesz co, Aga, to tak naprawdę ja się śmieję, że tutaj nauczyciel jest tylko takim, wiesz, kierunkowskazem, gdzie pokażesz im, jak oni się zapalą, to oni sobie absolutnie sami poradzą. Dzisiaj mają internet, mają te filmiki, mają cuda. Ja jestem tylko tam, żeby ich czasami podkręcić, mówię, okej, fajnie wam idzie, oni wtedy, a nie, i tam, wiesz, i idą do przodu, no. No nie wiem, czy po godzinach czasami tam, wiecie co, no jest więcej hałasu na tej lekcji, jest więcej bajzlu, jest burdel na biurkach, no jak ktoś wchodzi, wiecie, oni tam łażą sobie, cudują, no, o, to się wytnie, okej, dobra, bałagan znaczy, dobra,
Seks, kurczę, kurczę, słuchajcie, takie słowa się tu pojawiają z ust prelegentów.
Chaos, powiedział chaos.
tak?
Dziękujemy, Sławuś, bardzo, bardzo to było inspirujące.
Tak. Dzięki.
To wiecie, prawda jest taka, że to Sławek tak zapala. On tak tego nie powie, ale wiecie, chyba czujecie, nie?
No.
Ten błysk tej iskierki od niego.
Bo cię zapali.
To herbatka dobra.
<laughs> Dobra, dzięki, Sławuś, bardzo.
Dzięki, naprawdę.
Zostań z nami.